Momenta już byliśmy w Ameryce Południowej dzięki uprzejmości pewnej agencji bez nas, wypracując dla gościa, który codziennie posyłał na śmierć kilka oddziałów takich jak nasz. W teorii wiodło nam się coraz lepiej. Ten Maguire musi być w CIA jakąś szyką, skoro go przysłali do pojedynkę. Oho, nie podoba mi się to. Ani trochę mi się nie podoba. Hej, Flint, zgadza się? Daleko jeszcze? Klin! Lej hey, w pilocie! Ej, hey, kolej! Yes. Moment, moment! w ja wila, stary! Musiałem gdzieś fajki! Ej, hey, glonia! Tade pieprzone wtorki, i stary, zawsze takie popieprzone! Kiedy dotrzemy na miejsce? Za kilka minut! O! Ha, to co? Kurwa! Rakiety! Rakiety! Da, widziałem! To, to kurwa jest! No te, danie ruskie rakiety! Gdyby to był pocisk kierowany, wtedy musiałbym się trochę sprężyć! A mógłbyś odstawić nas do strefy lądowania, zanim ja też będę musiał się sprężyć? Jasne, luz! Robi się szefie! Że... Baza, tu piekielny jeździec, potwierdzam desant 6449! Na górę. Na górę. To może być naprawdę krótka misja. Dobra, wszyscy za mną. Oczy szeroko otwarte. To robota naszego faceta. Nie zły strzał, jeśli chcecie znać moje zdanie. Nie, nie chcemy. Cii, I co idziemy? teraz? Pięciometrowy odstęp. W tym kierunku. Obóz Aguayera jest tam. Nie złą tu mieli rozpierduchy. Część z nich to chyba ludzie Aguayera. ciała, to wszystko. Tracimy tylko czas. Chwila, chwila, chwila. Jezu Chryste, facet jest trupem do kurwy wynędzy! Na bank zdążą nas tu przygwozić, zanim pan detektyw odkryje to, co i tak już wiemy. Aguair żyje. W przeciwnym razie zabraliby te ciała. Hmm. Tak, to już jakiś ślad. Pewnie zostawił go Aguirre. Wszystko pasuje. To właściwy kwadrat. Musimy kierować się w górę rzeki. Dobra. Wezwij Flina, Flin odleciał, Hax. No to widzę, że robi się coraz lepiej. Oho. Mamy towarzystwo. Uwaga, piechota! Bied

看 fuck Oni zaczęli do nas strzelać. Pewnie nie chcą, żebyśmy dorwali Aguayera. Mówię wam, chłopaki, on żyje. Jaki plan? Wzywamy Flina, żeby nas stąd zabrał? Mówiłem już, że nie. Dobra, może powinniśmy znaleźć jakiś inny pojazd. Nie podoba mi się ta rzeka. Miejcie oczy szeroko otwarte. Ta cała broń. Myślicie, że Braidwood powiedział nam całą prawdę? Skąd mam kurwa wiedzieć? Jestem zwykłym trepem, a nie dupkiem ze służb. Wykonuję tylko swoją robotę. Okej, okay, się zobaczy, mam pewną teorię. Oho, zostańcie państwo z nami. To będzie dobre. Powaga, słuchajcie, jeśli goście, którzy nas zaatakowali należą do jakiejś bojówki, to ktoś im musi płacić. Kto? To jest pytanie. Pewnie ktoś, kto interesuje się losem Aguayera. Kurcze! Widzieliście to? Pewnie ptaki. No nie wiem, może i tak. Po prostu rozglądać je. Kurde! Jestem pewien, że coś widziałem. Pewnie nas obserwują. Czemu nas nie atakują? Chwila, też to widziałem. Coś tam jest! Właśnie, krzak się poruszył. Widziałeś to? Nie no, nie wiem. No nic kurde nie widzę. Marlow, zabierz na stół.